Kilkuletni Adaś i Kuba rozpaczliwie potrzebują pomocy. Ważą się losy ich życia, a potrzeba aż trzydziestu pięciu milionów złotych. W Ekspresie Republiki Plus opowiemy, jak wesprzeć tą rodzinę w potrzebie. Widzowie Republiki to ludzie o wielkim sercu i bardzo Państwu za nie dziękujemy. Sylwia Krasnodębska, ruszamy.
Kilkuletni chłopcy bardzo potrzebują pomocy. Walczą o życie. Potrzeba trzydziestu pięciu milionów złotych. Ludzie dobrej woli i gorącego serca na pewno pomogą. Dobroczynność po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku kojarzy się w Polsce z Fundacją Jerzego Owsiaka. Bardzo wiele pytań o przejrzystość Wielkiej Orkiestry pozostaje jednak bez odpowiedzi i spotyka się z agresją ze strony jej szefa. Polskie teatry rządzą, przyciągają już więcej turystów niż amerykański Wielki Kanion. W plusie także Adrien Brody i Brutalist. To jeden z najlepszych filmów minionego roku, w przyszłym tygodniu na ekranach polskich kin.
Republika to miejsce, gdzie pomoc nigdy nie jest sezonowa. Razem z Państwem pomagamy przez cały rok. Nasza dziennikarka Monika Borkowska odwiedziła potrzebującą wsparcia rodzinę ze Skierniewic. Wszystko, aby za pośrednictwem naszej stacji dotrzeć do jak największej liczby ludzi o wielkim sercu.
Rodzice dwóch kilkuletnich chłopców rozpaczliwie potrzebują pomocy. Ważą się losy życia ich dzieci, a potrzeba aż trzydzieści pięć milionów złotych, by je ocalić.
Trzeba podać terapię genową, terapię, na którą trzeba pojechać do Stanów Zjednoczonych. I ta kwota, o której mówię, to jest właśnie koszt tej terapii, koszt przelotów, bardzo intensywnej rehabilitacji. Ta rodzina sobie bez nas nie pomoże, bo to jest kolosalna kwota.
W imieniu rodziców Adasia i Kuby apelujemy do Państwa z prośbą o wsparcie. Na stronie t v republika kropka p l znajdą Państwo szczegółowe informacje, jak wesprzeć.
Jeśli byśmy zostawili tych ludzi samych, to by oznaczało, że nie mamy serc.
Widzowie Republiki to ludzie o wielkim sercu.
Przyjmuję z ogromnym wzruszeniem.
Dzięki Państwa wsparciu Republika przekazała władzom Lądka Zdroju trzy miliony złotych na odbudowę szkoły zniszczonej przez powódź.
Nigdy w tak krótkim czasie nie uzbieraliśmy chyba tak wiele pieniędzy, żeby tak szybko i skutecznie pomóc, bo szkoła już jest odbudowana, pieniądze przekazaliśmy po kilku dniach powodzianom, potem jeszcze trafiały do innych ludzi, do tych, którzy potrzebowali jakichś paczek, jakichś sprzętu. To wszystko dzięki Państwu.
Prezes Republiki Tomasz Sakiewicz, wracając ze Stanów Zjednoczonych po zaprzysiężeniu Donalda Trumpa, otrzymał od naszego amerykańskiego widza czek o wartości tysiąca dolarów dla potrzebującego w Polsce chłopca. A to już warszawska Praga i dziennikarka Ilona Januszewska z pomocą u ojca, który samotnie wychowuje dwie córki. Iga oraz Oliwia nie miały czasu, aby otrząsnąć się po śmierci mamy, która przegrała walkę z rakiem. Ktoś spalił im dom.
Do tej pory słyszę, jak krzyczały do tych lat.
W życiu nie myślałem, że będę musiał je.
Tata nas obudził, było siwo. Zapłakany nas obudził, wyniósł na klatkę, dał nam koc.
Wiesz, że wszystko wyjdzie okej. Nie płacz, już jest dobrze.
Tęsknię za mamą.
Tęsknisz za mamą. Ale mamusia was pilnowała, wiesz, tej nocy. Ona czuwała nad wami, żeby tatuś się obudził i żeby was uratował. Macie takiego anioła stróża wspaniałego w niebie, wiesz o tym?
Tęsknoty za mamą nie da się uleczyć, ale możemy coś zrobić z tęsknotą za zniszczonym domem. Każda pomoc się tutaj liczy.
Trwa kolejna zbiórka na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Prywatna fundacja Jerzego Owsiaka przy wsparciu mediów trzeciej R P robi jak co roku wielkie show. Show, które zagłusza pytania o przejrzystość i przeznaczenie zbieranych pieniędzy.
Jak co roku Jerzy Owsiak zbiera pieniądze, które oficjalnie mają trafić na pomoc chorym dzieciom.
Celem fundacji jest działalność w zakresie ochrony zdrowia polegająca na ratowaniu życia chorych osób, w szczególności dzieci, i działanie na rzecz poprawy stanu ich zdrowia, jak również na działaniu na rzecz promocji zdrowia i profilaktyki zdrowotnej.
Jego fundacja od lat jak ognia unika przejrzystości finansowej, a sam Owsiak ucieka przed pytaniami dziennikarzy.
Monika Rutkę można? Tak? A dlaczego pan nie chce odpowiadać na pytania? Co się stało z pieniędzmi na zbiórkę dla powodzian?
Ze sprawozdania finansowego W O Ś P z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wynika, że na pomoc Ukrainie fundacja przeznaczyła ponad dwa miliony złotych, na pomoc humanitarną dla Turcji ponad sto czterdzieści tysięcy, a na organizację festiwalu Poland Rock równo dziesięć milionów. W tym samym roku Jerzy Owsiak otwarcie zaangażował się w kampanię wyborczą Donalda Tuska.
I żeby wygrać z Sepsą.
Jednocześnie każde pytanie o faktyczne przeznaczenie pieniędzy odbierane jest jako mowa nienawiści.
Jeżeli gdziekolwiek spotkacie telewizję Republikę, gońcie, gońcie dziadygów. To zła telewizja, zła, kolejna, która sączy tylko nienawiść.
Sympatycy Owsiaka wzięli sobie do serca te słowa. Dziś przed siedzibą Republiki odbyła się pikieta prowokatorów zorganizowana przez obywateli R P.
Telewizja Republika. Na hejt, na szczucie, najprawdziwsze na świecie. Głos Putina w twoim domu.
Tragedia w Siedlcach w województwie mazowieckim. Nie żyje ratownik medyczny. Został zabity przez człowieka, któremu karetka przyjechała udzielić pomocy. Sprawca zabójstwa był pijany.
Do tragedii doszło w trakcie interwencji w jednym z mieszkań przy ulicy Sobieskiego w Siedlcach. Według ustaleń policji podczas trwającej tam imprezy jeden z jej uczestników, pięćdziesięciodziewięcioletni Adam Cz., źle się poczuł i zadzwonił na pogotowie ratunkowe. Gdy medycy przyjechali na miejsce i zaczęli udzielać mu pomocy, ten zaatakował ich dwoma nożami. Niestety, jeden z ratowników po ugodzeniu w klatkę piersiową, mimo przewiezienia do szpitala i próby ratowania mu życia, zmarł. Miał sześćdziesiąt cztery lata. Sprawca został zatrzymany przez policję.
Miał w organizmie ponad dwa promile alkoholu. Funkcjonariusze czekają z dalszymi czynnościami do czasu, aż zabójca wytrzeźwieje. Jednocześnie Ogólnopolski Związek Zawodowy Ratowników Medycznych w pismach skierowanych do Ministerstw Zdrowia i Sprawiedliwości żąda konkretnych i natychmiastowych działań zabezpieczających medyków przed takimi tragediami jak ta w Siedlcach. Pięć osób zostało rannych w wypadku na warszawskich Młocinach. Kierujący samochodem osobowym z niewyjaśnionych przyczyn zjechał na przeciwległy pas ruchu i zderzył się z dwoma innymi pojazdami. Trzech pasażerów, w tym ośmioletnie dziecko, trafiło do szpitala. Wszyscy kierowcy byli trzeźwi. Policja apeluje o ostrożność.
Przed nami w Ekspresie Plus szereg oczywistości. Chińczycy w Argentynie szykują się do Sylwestra, Tatry wygrały z Wielkim Kanionem, a pomarańcze wyrosły na pustyni.
Chiński Rok Węża obchodzony jest w wielu zakątkach świata. My zabierzemy Państwa na świętowanie do Argentyny, a konkretnie do Chinatown w Buenos Aires. Taniec i radosna muzyka gwarantowane. W jednej z prowincji w Jemenie, mimo surowego pustynnego klimatu, kwitnie prawie siedem tysięcy hektarów sadów z soczystymi pomarańczami. To nadzieja dla okolicznych mieszkańców na stałą produkcję i sprzedaż tych cytrusów. Wielkie zwycięstwo Francuza w rajdzie Monte Carlo. W Ekspresie Plus pokażemy Państwu niełatwą drogę rajdowca do podium. No ale czego się nie robi dla tytułu mistrza?
Inwestycyjna porażka w Rzeszowie. Firma Polenergia wycofała się z umowy z miastem na dostawę paliwa do autobusów wodorowych.
Mimo wygranej w przetargu na dostawę i dystrybucję wodoru dla rzeszowskich autobusów, Polenergia nie przystąpi do jego realizacji. Firma wycofała się z przewidzianej na okres piętnastu lat umowy. Powód? Włodarze miasta wciąż nie ogłosili przetargu. Mimo podpisanej ponad trzy miesiące temu umowy Rzeszów wciąż nie ogłosił przetargu na zakup autobusów wodorowych. Z tego powodu, jak tłumaczy spółka, nierealne stało się dotrzymanie terminów umowy wartej aż sto dwadzieścia milionów złotych. Decyzja Polenergii nie stawia włodarza miasta w dobrej sytuacji. Rzeszów pierwsze autobusy napędzane wodorem miał wypuścić na ulicę jeszcze w tym roku. Na ich zakup miasto otrzymało prawie siedemdziesiąt milionów złotych z K P O. Teraz prawdopodobnie ten termin zostanie przesunięty. Śmiech, taniec i muzyka. Tysiące Argentyńczyków i członków lokalnej chińskiej społeczności zebrało się w Chinatown w Buenos Aires, aby świętować nadejście Roku Węża. Początki chińskiego Nowego Roku sięgają starożytnej mitologii, legendy o Nianie, dzikiej bestii, która terroryzuje wioski na początku Nowego Roku. Odstraszają ją głośne dźwięki, jasne światła i kolor czerwony. Elementy te stały się integralną częścią obchodów. Z biegiem czasu festiwal przekształcił się w czas oddawania czci przodkom, witania Nowego Roku z nadzieją i wzmacniania więzi rodzinnych. Australijczycy świętują. Młodzi, starzy, mężczyźni i kobiety zebrali się, aby obchodzić święto narodowe.
Mamy ten wyjątkowy przywilej dzielić najstarszy kontynent z najstarszą nieprzerwaną kulturą świata. Jesteśmy wielokulturowym społeczeństwem, w którym każdy ma prawo być dumnym z tego, kim jest i żyć w pokoju i bezpieczeństwie, ramię w ramię.
Ceremonia obejmowała podniesienie flagi, nadania obywatelstwa oraz występy rdzennych tancerzy, a także salwę honorową. Dzień Australii obchodzony jest corocznie na pamiątkę dnia, w którym powstała pierwsza stała osada. Ale nie tylko Australia, również Indie mają swoją uroczystość. Mieszkańcy świętują bowiem odzyskanie niepodległości. dwudziestego szóstego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku kraj ogłosił się suwerenną republiką, przejmując konstytucję. Oprócz pokazu indyjskiej sprawności wojskowej i występów kulturalnych, w tegorocznej paradzie wzięła udział indonezyjska orkiestra wojskowa i oddział Narodowych Sił Zbrojnych.
Ucieczka z powojennej Europy do Stanów Zjednoczonych i wielkie marzenia o lepszym życiu. Dramat The Brutalist trafi do polskich kin w przyszłym tygodniu. Film jest nominowany do Oscara aż w dziesięciu kategoriach.
It is not so simple.
Cloud Festival, promujący polski i zagraniczny rap, po raz kolejny w Warszawie. Po sukcesie poprzednich edycji organizatorzy rozpoczęli już przygotowania do tegorocznej czwartej odsłony wydarzenia. W tym roku dla miłośników tej muzyki wybudowane zostaną aż trzy sceny. Na terenie lotniska Bemowo zagrają między innymi Ken Carson, Denzel Curry i Cash Cobain. Festiwal odbędzie się od jedenastego do dwunastego lipca.
No właśnie. Opisz mi swoją planetę.
Mały Książę, jedna z najbardziej znanych powieści Antoine'a de Saint-Exupéry'ego, ponownie na deskach Teatru Nowego w Zabrzu. To dzieło ponadczasowe, ma już osiemdziesiąt dwa lata, ale nadal podbija serca czytelników i miłośników Melpomeny na całym świecie. Bo przyjaźni, której szuka główny bohater sztuki, szukamy wszyscy. Nikt nie chce być sam i czuć się niepotrzebnym. Piosenki do tej filozoficznej baśni napisali Cezary Domagała i Tomasz Bajerski. Spektakl można obejrzeć od dwunastego do trzynastego lutego.
Ty będziesz dla mnie jedyny na świecie.
Polskie Tatry osiągnęły nowy szczyt popularności, przyciągając więcej turystów niż sam amerykański Wielki Kanion. Blisko pięć milionów osób z całego świata w zeszłym roku odwiedziło Tatrzański Park Narodowy. Większość turystów wybiera Zakopane.
Tatry oferują szeroką gamę szlaków, od łatwych tras dla początkujących jak Dolina Kościeliska czy Dolina Chochołowska, po bardziej wymagające jak Orla Perć czy podejście na Rysy, najwyższy szczyt Polski, który jest położony blisko dwa i pół tysiąca metrów nad poziomem morza.
Najwięcej turystów na Podhalu, może tak to powiem, jest ze Słowacji, z Węgier i z Czech. To ci turyści dominują.
Ale w momencie, kiedy uruchamiane są linie, które łączą Polskę z krajami arabskimi, to również turyści z krajów arabskich pojawiają się na Podhalu.
Morskie Oko to obowiązkowy punkt dla każdego turysty, a także idealne miejsce na zdjęcia. Tatry oferują coś dla każdego, niezależnie od tego, czy szukasz spokoju wśród natury, aktywnego wypoczynku, czy kontaktu z góralską kulturą. To miejsce, które pozostaje w sercach wszystkich, którzy je odwiedzą. Pustynia i pomarańcze? Jak najbardziej. Jemen, który zmaga się z brakiem żywności i podstawową opieką zdrowotną, dostrzega światło w tunelu. Prowincja Marib dotychczas produkowała rocznie sto czterdzieści pięć tysięcy ton pomarańczy, co stanowiło aż siedemdziesiąt cztery procent lokalnej produkcji. Jednak teraz Jemen ma szansę stać się stolicą cytrusów na całym świecie, a to nie lada wyzwanie.
محافظة مارب تقريبا تنتج مئة وخمسة وأربعين ألف طن سنويا، وتساهم بما قيمته أربعة وسبعين بالمئة من الناتج المحلي.
Marib staje się znany ze swoich wyjątkowych zimowych pomarańczy. Region szczyci się produktem wysokiej jakości, które przyciągają zainteresowanie poza granicami kraju.
Przemysł pomarańczowy rośnie jak na drożdżach. Władze prowincji spodziewają się, że sprzedaż produktów wzrośnie o ponad sto tysięcy ton w tym roku. Jeszcze tylko trzeba znaleźć odpowiednią liczbę pracowników i sukces murowany.
Kolejne dni zapowiadają się ciepło i słonecznie. Piękną mamy wiosnę tej zimy. We wtorek zanotujemy temperaturę w granicach siedmiu do jedenastu stopni, a na zachodzie pojawi się delikatny deszcz. W środę ciśnienie zacznie rosnąć, osiągając wartość tysiąc dwanaście hektopaskali. Na Podkarpaciu nawet dwanaście stopni. W tym dniu na Pomorzu spodziewane są również lekkie opady deszczu, ale nie będą one uciążliwe. W czwartek na południu mszawka ciśnienie nadal będzie wzrastać. Mimo drobnych opadów dzień przyniesie sporo słońca, w większości regionów zachmurzenie małe. Pierwszy w tym sezonie konkurs lotów narciarskich dla Timiego Zajca. Podczas zawodów w Oberstdorfie Słoweniec zaatakował z drugiego miejsca i ostatecznie wyprzedził Norwega Johanna Andre Forfanga.
Zajc długo czekał, aby posmakować złota. Jeśli jednak nie dokonałby tego na skoczni w Oberstdorfie, to ciężko wyobrazić sobie lepsze warunki. To bowiem właśnie na tym mamucie Słoweniec sięgnął po trzy z czterech triumfów Pucharu Świata. Po pierwszej serii faworytem był André Johann Forfang, w drugiej jednak Zajc przeskoczył Norwega i znów udowodnił, że jest jednym z najlepszych lotników w stawce. Biało-czerwoni zawiedli. Najwyżej na siedemnastej pozycji uplasował się Piotr Żyła. Cała piątka naszych reprezentantów walczy teraz o rehabilitację w drugim konkursie. Już nie tak dalekie, ale być może nawet i bardziej spektakularne loty miały miejsce w amerykańskim Aspen. Tam podczas kultowych zmagań X Games snowboardową historię napisał Hiroto Ogiwara. Japończyk jako pierwszy wykonał sześć i pół obrotu. Dziś w jego ślady poszedł Miro Tabanelli, który stał się pierwszym narciarzem z tym trikiem na koncie. Kreatywnością zaskoczył natomiast Wang Jiang. Chińczyk nie potrzebował nawet rampy, aby wylądować potrójnego frontflipa. Cała trójka ukończyła swoje konkurencje ze złotymi medalami.
Z triumfu cieszyć się może także Sebastien Ogier. Francuz dowiózł wypracowaną wcześniej przewagę i wygrał prestiżowy rajd Monte Carlo.
To zwycięstwo znaczy dla mnie wszystko. Uwielbiam ten rajd. Może to dobry moment, aby już przestać się ścigać.
Ośmiokrotny mistrz świata nie musi już nic udowadniać. Zanotował dziś już pięćdziesiąte siódme zwycięstwo w karierze.
Agresją miał zareagować premier Donald Tusk na postępowe pomysły Barbary Nowackiej dotyczące tak zwanej edukacji zdrowotnej dzieci. Przed nami cytat Ekspresu Plus.
Podobno było bardzo ostro i nieelegancko i podobno y, nawet y, rzucał przedmiotami. Ale to ja nie wiem, czy to jest prawda. Przedmioty były papierowe, nie były to kapcie, przedmioty były papierowe, nic się nie stłukło.
I nie były to kapcie.
Premier Donald Tusk powinien skorzystać z psychoterapii. Tu kolejny przykład braku jego kontroli nad własną agresją. Czy w kancelarii premiera mamy mobbing? Czy minister pracy Agnieszka Bąk nie powinna się tym zainteresować i zrobić tam kontrolę oraz zapytać pracowników, jak są traktowani przez Tuska?
Podobno nawet rzucał przedmiotami. Nie były to kapcie. W kapciach czy bez zapraszamy do obejrzenia programu dzisiaj.
Służba zdrowia w zapaści. Podejrzana spółka szkoliła strażaków? Republika pomaga.
Pomaga nam również obecność Rafała Patyry, a ten pojawi się już jutro o szesnastej pięćdziesiąt pięć za sterami Ekspresu Republiki. Do zobaczenia.